Przed zaczęciem odcinka zapraszam Was na zakupy z Buddą. Udajemy się więc do jednej z krakowskich galerii. iSpot, zaraz drugi sklep, żeby odebrać Xboxy i siana już nie ma. Ale za to są nagrody. Pamiętajcie, mordziatki, że tydzień temu zaczęła się akcja, w której jako właśnie nagroda główna jest 352JZ, ale i dodatki. No właśnie, te, które kupiłem. Szanse są naprawdę spore. Wierzcie mi, wiem co gadam, że są dość duże, bo wiem, ile osób wzięło udział. A wygrywa w sumie aż 11 z Was. 3 razy iPhone 13 Pro 256 GB, 2 razy Xbox X Series, 5 razy opłacony wynajem samochodu sportowego w jednej z wypożyczalni na weekend. No i wiadomka, też nagroda główna, jaka to pewnie większość z Was już pewnie wie. Przygotowany od zera Nissan 350Z. Wbijajcie na stronę 352jz.pl i kupujcie pakiety fotoksiążek, które przedstawiają w większości nigdy nieopublikowane zdjęcia z czasu prowadzenia kanału, a tym samym pakiety losów. Wejść do gry można już za 39 zł, a na stronie przygotowanych zostało kilka wariantów zakupu i każdy z nich zawiera inną ilość losów. Jakby ktoś miał się prawie popłakać, że na pewno akcja jest ustawiona i wygra kolega, to polecam przysłowiowego barana w ścianę, ponieważ jak widzicie teraz na ekranie, nad legalnością akcji czuwa cały czas Urząd Skarbowy. Zwycięzcy zostaną wybrani live podczas transmisji na żywo, tutaj na kanale. Tak jak mówię, 352jz.pl, wpadajcie, a tymczasem zaczynamy materiał. Siema, siema, witam, kłaniam się, piona, czy dzień dobry. Każdym z możliwych przywitań witam Cię w materiale, na który wiem, że wielu z Was czekało. Skąd wiem? Ostatni tego typu film opublikowaliśmy 18 września 2021 roku, kiedy to w ponad półgodzinnym materiale pokazywaliśmy Wam, jak wygląda nasza praca nad odcinkami zza kulis przy okazji pierwszej na świecie tego typu realizacji w Czarnobylu. Film ten do dziś zebrał 1,4 miliona wyświetleń, a wy tym wynikiem daliście mi jasno do zrozumienia, że jesteście mocno zainteresowani tym, w jaki sposób nasza skromna ekipa robi takie rzeczy, jakie czasem się nam zdarza robić. Zaczynajmy więc backstage powstawania materiału prezentacyjnego Nissana 352JZ w depocie kontenerów morskich. Piątek, 8 kwietnia, godziny przedpołudniowe. Planowany wyjazd w 600-kilometrową trasę ustaliliśmy na 11:30 rano. Niestety, jak to w otoczeniu motorsportu, niewiele to wszystko ma wspólnego z założonym planem. Niestety przez drobne problemy techniczne, które jak zawsze wychodzą przy finale budowy samochodu, Nissan nie wrócił do nas na finalne poprawki estetyczne we wtorek, tak jak zakładaliśmy, wrócił do nas dziś. A dokładnie to dziś o 6:30 rano. Zgadza się, o 6:30 rano, 5 godzin przed planowanym wyjazdem.
W sumie nas to nie dziwi. Przez 2 lata realizacji dookoła niestandardowych rzeczy zwyczajnie chyba przywykliśmy. Podejmujemy więc rękawice i walka z czasem. Start. Ciągłe przejazdy między sklepami motoryzacyjnymi, wulkanizacjami, a garażem z autem. Damian z Criminals Detailing, który zajmuje się logistyką przygotowania wyjazdu, w tym czasie walczy z detalami jak przyciemnianie szyb, klejenie naklejek na opony czy finalne czyszczenie samochodu. Chciałem powiedzieć, że na 99% odpukać tf, tf. Zostaniemy dzisiaj zatrzymani tym zestawem. Późnym wieczorem po dojeździe na miejsce bardzo nam zależało na chociaż 10-minutowym rozeznaniu terenu, na którym następnego dnia przyszło nam, no właśnie, co nam przyszło następnego dnia. No tak, tylko skutek nagrań zależy w sumie od nas, natomiast od nas nie zależy pogoda. Nie mamy na nią żadnego wpływu, zwłaszcza przy samym morzu. Dużym zmartwieniem i dużym aspektem, który skutecznie podcina skrzydła, jest prognoza pogody, mówiąca, że mocno źle wybraliśmy, a cały weekend ma lać. Niemniej jednak, no, jesteśmy już na miejscu, nagrywamy niezależnie od tego, czy będzie deszcz, czy słońce, więc plan należy przygotować. Po zobaczeniu, jak wielki jest teren oraz jak wielki jest jego potencjał, pomysłów w głowie są setki, ustalmy więc zakres nagrań. No wyjeżdżamy właśnie z portu, to co się tu odpierdala, to jest kurwa jakiś kosmos. Tu się można, chłopie, do 200 na godzinę rozpędzić i kurwa wziąć winkiel. Tu jest 5000 kontenerów, stary. <laughs> Nie no, zobaczysz to na żywo, to kurwa to smarkałem po ciemku, a w świetle dziennym będzie 2 razy lepiej. Dzień dobry, witam Państwa w sobotę, godzina 8:31. Jeżeli ten film powstał, to powstał właśnie dziś. A jeżeli nie powstał, to nie powstał też właśnie dziś. W ogóle to jest sytuacja taka, że jest 8:31, a dzisiaj podczas nagrywania tego materiału wychodzi film, bo jest sobota, po 14. Film Przemek skończył montować pół godziny temu, czyli o 7:31, znaczy godzinę temu, o 7:31. Teraz film jeszcze trzeba sprawdzić pod kątem przekleństw, wyrenderować, wrzucić na YouTube'a, dodać opisy, a w międzyczasie patrzcie, jakim merolem przyjechał.
Unia, PBS-ik. Ja. To jest styl, co? Ten człowiek to jest Wojtuś Koziara. Fotograf Quebonafide. <laughs> Nie no, tak na poważnie to jest to Wojtuś Koziara i robił zdjęcia Quebonafide, ale na chwilę obecną Wojtuś robi zdjęcia na przykład mi. Co?
Wszystkim.
Wszystkim, przepraszam. I to jest kolejna rzecz. Ja coś zepsułem?
Nie, ja doskonale
<laughs> Patrzcie, gość ma normalnie sterowanie od robota. I to jest kolejna rzecz, która zrobi mega rozpierdol w tym filmie. Na 1200% ze względu na to, że chyba nikt na polskim YouTubie jakby takim w cudzysłowie komercyjnym z tego nie korzystał. Znaczy nie, czekajcie, na komercyjnym korzystał, ale na lifestyle'owym nikt nie korzystał. Mało tego wszystkiego, na YouTubie motoryzacyjnym lifestyle'owym nikt nie korzystał. Na plan ściągnęliśmy gigantycznego robota do nagrań. Chciałbym wam teraz rzucić na ekran kilka efektów jego pracy. Także panie montażysto, wrzuć coś fajnego i pokaż widzom, jak zajebisty efekt daje mechaniczne ramię. Kolejny raz przecieramy nowe szlaki, moi kochani, i w sumie to taki backstage jak ten, to chyba jest dobre miejsce, aby wam wytłumaczyć, że taki robot dla kilku ujęć na cały dzień na planie to jest naprawdę gruba kasa, a ja na takie ujęcia dla was mogę taką kasę wydawać dzięki temu, że wy oglądacie nasze filmy. My dajemy wam najlepszy content, jaki my umiemy zrealizować, a wy dajecie nam swój czas, który poświęcacie na oglądanie. Myślę, że między mną a wami to całkiem uczciwy układ. O kurwa, następny.
Ja jestem w niebie. Wrzuciliśmy Nissana, zrobiłem ze 2-3 kółeczka, zaraz się będziemy podpinać komputerem, bo trzeba ustalić, co jest z temperaturą oleju. Nie grzeje się jakoś bardzo, ale i tak więcej niż standardowy 2JZ. Więc będziemy to weryfikować, natomiast auto prowadzi się z Calafon dwa razy lepiej niż myślałem, że się będzie prowadzić. Nie jest mozolne, zajebiście oddaje kierownicę, ma bardzo dużo trakcji. Wbrew pozorom jest bezpieczne, bo jedzie też normalnie na wprost. Wrzucamy niuka, no i tym to się już można pakować na centymetry koło kontenerów, bo tutaj jest skręt, no to już jest po prostu driftowóz, nie? Działa! Działa zajebiście.
Fajnie, ja tu lecę właśnie jakąś tam alejką w pizdu. Ja myślałem, że to będzie strasznie blokować.
Stereo. Stereo.
Ej, zgubiłem się, <laughs> czekajcie. Ej, ej!
Jak mi utniesz głowę, to i sobie.
Tak się chowasz obok mnie, cwany! Odejdź tylko!
Ja pierdolę, to za dupca.
Ale wieje, ja pier...
Pokażę wam coś jeszcze backstage'owo, bo to film backstage'owy, to wam pokażę backstage'owo. Mówiłem o tym na moim Instagramie, ale nie mówiłem o tym tutaj na YouTubie. Teraz o tym powiem pierwszy raz. Otóż jakiś czas temu zbudowaliśmy, a właściwie zakupiliśmy jakby drona, ale Przemek zbudował całą konstrukcję, żeby do tego drona przypiąć normalną kamerę, taką latającą Sony po prostu latającą, żebyśmy mogli nagrywać również w nocy i żeby ładnie to wyglądało. Nie będę wyciągał całości, ale to jest moja ręka, a to jest szybki dron. To jest szybki dron, to jest FPV-ka normalnie latająca 140 km na godzinę. Do tego jak się dołoży śmigła, a są po dwa śmigła na jedno ramię, no to nie dość, że brzmi to jak latający ciągnik rolniczy, to jeszcze do tego wszystkiego naprawdę waży parę kilogramów i jeszcze do tego wszystkiego będzie pięknie nagrywać. Bierę torbę, bierę buty i trzeba wykonać sesję zdjęciową dla Illegal Night, bo pamiętajcie, że prawilna marka jest tylko jedna. O tak.
Spontaniczna akcja wyszła. Chłopaki cały dzień katują 350 robotem, więc wywalimy niuka na wysokość trzeciego piętra. Po co? No głównie dlatego, że nikt normalnie takich rzeczy nie robi, a my staramy się być nieźli w rzeczy, których jakby nikt nie robi, troszeczkę przesuwając granice. Dodatkowo powstaną sztos zdjęcia, no i jeszcze dodatkowo ogramy całość dronem. A, no i jeszcze jest ostatni aspekt, bo możemy, bo tak chcemy, bo się dobrze przy tym bawimy. My, moi kochani, zjeżdżamy teraz z lawety niukiem. Pakujemy go na ten kontener. Ten kontener przypinamy do tego jego mościa, który nazywa się Kalmar, tak?
Tak jest.
A kalmarem ładujemy go na wysokość trzeciego piętra, bo będzie wyglądał jak w sklepie z zabawkami i zdjęcia wyjdą. Sztos. Ja jestem obsrany! Do góry, ale niech się nie chwieje tak! Pierdolę! Metrów na dół to nie ma auta w ogóle. To już mogę sobie na graty silnik kurwa sprzedać. A on się chwieje tam u góry i nie jest zabezpieczony, on po prostu stoi na biegu, nic. Nie ma ani ręcznego, ani nic. Kto śledzi uważnie kanał, wie, że mam kurewski lęk wysokości, a przebywanie na trzecim i to w taki sposób piętrze jest dla mnie po prostu jak tortury. Stary, ja jestem obsrany w chuj! Ja pierdolę, to się ludzi! O kurwa! Ja je... Ile? O kurwa! Nie!
Nienawidzę kurwa wysokości! Kurwa, wiedzcie, że w chuj muszę przełamywać. Nienawidzę wysokości, kurwa. Dzień numer 1 zakończony względnym sukcesem. Sam początek, czyli deszcz i duży problem. Zero trakcji, zero fajnych nagrań, zero dymu, zero strzelania i zero zabawy. Natomiast później totalnie przestało padać i w drugą stronę. Strasznie dużo trakcji, aż za dużo trakcji. No i co? Dzisiaj głównie były foty, dzisiaj głównie był niuk na górze, jutro będą oba na górze, moi kochani. Do tego wszystkiego dzisiaj było bardzo dużo robota, to jest mega czasochłonne. Zajebiście to wygląda, jak pewnie już zdążyliście zresztą zauważyć. Ale rzeczywiście jest bardzo czasochłonne. Natomiast jutro będzie już stricte zarówno ten będzie utututał, jak i ten. Mam nadzieję, że przez całą wieczność. Widzimy się już jutro. Dziękuję, pozdrawiam. Teoretycznie ten dzień, w cudzysłowie, pracy zakończyliśmy, natomiast praktycznie jednak nie należy zapominać, że przed nami jeszcze jeden, w sumie najważniejszy dla dynamiki materiału dzień nagrań. Godzina 23, restauracja w samym centrum Gdańska. Omawiamy więc wstępną trasę przejazdu samochodów podczas dynamicznych nagrań jazdy w drifcie. Tutaj fajna sytuacja miała miejsce. Wstępnie w scenariuszu mieliśmy zapisane, że Paweł do swojego auta przyjedzie Audi A8, którym przyjechał do Gdańska. Na planie jednak zupełnym przypadkiem znaleźli się widzowie kanału, którzy przyjechali i tu uwaga, starą ósemką, ale BMW ósemką, a nie Audi. Uznałem, że fajnie będzie skorzystać po pierwsze z tak rzadko spotykanego klasyka, po dwa z samochodu przypadkowo poznanego widza. Będzie miał petarda pamiątkę, a my klimat na nagraniu. Myślę, że wszyscy zadowoleni. Ja natomiast wjadę ani nie Audi, ani nie BMW, ja wjadę kontenerem. No, normalnie. Mnie do mojego samochodu wwiezie kalmar w 3-tonowym kontenerze morskim. Zresztą myślę, że to jest dobry moment, abyście zobaczyli teraz na ekranie taki skrócony flashback, który przypomni wam, jak wyglądał wstęp, a za moment zobaczycie, jak został on nagrany.
To będzie mega fajna zajawa na sam początek, taki po prostu scenariusz jest, nie?
Fabularnie.
Da, fabularnie. Zaczyna się Borko 8, zaraz tutaj sobie jedzie Kalmar, takie życie portu standardowe depotu, że wiesz, ktoś liczy sobie w dół i tak dalej. I w efekcie później będzie po prostu taki film, a nie tylko sama jazda, no bo sama jazda to jest po prostu jazda, a tu jeszcze będzie fabułka, nie? Dlatego, moi kochani, została dla was przygotowana fabuła. Głowiliśmy się na tym lekko z pół godziny. Myśleliśmy. Nie ma dialogów, więc jest dużo łatwiej. Tu i tu już wchodzisz na Wojtka, schodzisz z Kalmara.
No. No tak najgorzej, żeby przez te kontenery. To mi się wydaje, że bardziej tak, tak? Jak tam to będzie jechał, nagle...
Tak, i on sobie liczy, nie? Wiesz, o co chodzi? A później będzie cięcie, jak z barków mu...
Tak, no wiem, ale nie, właśnie żeby to nie przez te kontenery kadr, tylko...
Czy musisz go trochę śledzić, ale on powoli jedzie, to nie jest ciężko, musisz go śledzić.
Co, mam go być dookoła jakoś, czy...
No spróbuj go obejść dookoła. A później przejdziemy na drona już, nie? Ten sam przejazd, tylko z dronem, no. Bardzo rzadko widzę swoje samochody z tej perspektywy. A to ziemią poszło czy kamulcem?
Nie wiem, ale tak poszło, że ja stałem i tak daleko, a i tak chyba odskoczyłem, nie wiem, co to nagrałem.
O grubo, co? Ja pierdolę. Wojtek kurwa oszukuje przeznaczenie. Kurwa tyle mu od oka jebałem. No patrz, pod oko. Kamerę żeś rozbił. Jakby ktoś pytał, czy GoPro mają z nami ciężko, to to było GoPro 10. I jakbyście się zastanawiali, moi kochani, dlaczego nasze produkcje czasem tyle kosztują, to dlatego tyle kosztują. Popatrz, nawet tu wyrwało zaczep cały. Widzisz?
Który to jest nasze GoPro 10?
To jest trzecie GoPro 10. Jedno zgubione, jedno ukradzione, trzecie zniszczone. O kurwa.
Mam nadzieję, że się nagrało. Podczas 2 dni realizacji pogoda okazała się być dla nas minimalnie łaskawa. Co prawda każdy z nas absolutnie przemarzł, bo wiatr 60 na godzinę w połączeniu z temperaturą 4 stopni to warunki daleko odbiegające od klimatu a la Los Angeles, ale przynajmniej nie lało. To uratowało sytuację, ponieważ dla tych 2 dni równie ważne co nagrania były dla nas zdjęcia. Umówmy się, że nikt w Polsce, a i myślę, że mało kto na świecie, pakuje dwa całkowicie wybudowane od zera samochody, oba z legendarnym 2JZ-em, dziobami do siebie na kontener, po to, aby dźwigiem wraz z ich właścicielem wywieźć je do góry. Foty, które takie niekonwencjonalne rozwiązanie przyniosło, no ja uważam, że są naprawdę mocne. Nie znam się na fotografii od strony technicznej, ale gdyby takie zdjęcie, jak widzicie na ekranie teraz, zawiesić gdzieś na billboardzie, reklamie czy stronie internetowej, to zwróciłbym na nie uwagę i chyba pogratulował wykonawcy. Swoją drogą powiem wam jako ciekawostka, że bardzo dbam o to, aby nie spamować zdjęciami na Instagramie. Niektórych obserwujących to męczy i praktycznie z każdej nawet grubszej akcji wrzucam tylko jedno, a czasem w ogóle nie wrzucam żadnego zdjęcia. Przez to na komputerze od początku istnienia kanału mam około 1500 nieopublikowanych nigdy zdjęć tego typu. I blisko 100 z nich wraz z opisami dostaniecie w formie cyfrowej fotoksiążki, która trafia do was przy okazji wejścia do gry o Nissana 352JZ. To jest tylko taki dodatek, ale wierzcie mi, że zwyczajnie, jednym słowem, moim zdaniem, jest zajebisty. Przeleciał mi kamyczek koło łba, trafił w kontener, odbił się i trafił mnie w głowę. Bez kitu z 80 metrów, k***a. Czasem na planie jest też tak, że staję się operatorem w tym wszystkim. Przemek będzie leciał teraz dronem, a ja, żeby ładnie uchwycić i żeby zaoszczędzić czasu, chowam się tu, żeby mnie nie było widać na kadrze i nagrywam temat, w którym 352JZ przejeżdża pod tym kontenerem tak naprawdę na centymetry. Będzie wyglądać zajebiście. Wiele kadrów, które widzicie w filmach, są też robione przeze mnie. Co? Git! Czeka na ciebie!
Mordki, 18:32 i to jest godzina, w której przegraliśmy z czasem. Z uwagi na to, że zobaczcie, jak słońce poszło już po prostu za kontenery. Dosłownie za 10-15 minut cały port obejmie się zwyczajnie cieniem i nie będzie się to trzymać kupy. Nie zdążyliśmy zrealizować par, więc stwierdziłem, że zakończenie tego materiału będzie troszeczkę inne. Mamy nagraną samą Zetkę, mamy nagranego samego Nuka. Teraz te samochody połączą się tutaj na środku portu i wspólnie pojadą na środek portu. Całe nagranie będziemy sobie realizować z lawety. Samochody zjeżdżają się na środku, ja wysiadam wspólnie z Borkosiem, zbijamy piątkę, odchodzimy od aut, zostawimy was z ogrywkami Nuka. Zresztą też widzicie to teraz na przebitce i 352JZ. Natomiast na sam koniec wystąpi napis to be continue, co oznacza, no zresztą jak pewnie wszyscy wiedzą, to oznacza, że ciąg dalszy nastąpi. I wtedy zmienimy to wszystko, co zrealizowaliśmy dziś, po prostu w trailer tego, że z Borkosiem nagramy dla was jeszcze osobny materiał, w którym śmigamy sobie w parach. Więc taki koncept się zmienił z uwagi na to, że po prostu słońce zeszło już za nisko, za długo nam ze wszystkim zeszło, mieliśmy też jakieś tam drobne problemy, trzeba było się podpiąć pod kompa, trzeba było tu kogoś wywieźć, tu zrobić jakieś zdjęcia, tu to, tu tamto, tu zmienić opony. No i w efekcie tak to wygląda na tych naszych planach, natomiast myślę, że ten materiał, który zobaczyliście, i tak był srogim rozpierdolem i że się wszystkim to naprawdę bardzo podobało. My w takim razie dogrywamy tą końcówkę, którą wy już widzieliście, no i powoli zbliżamy się do końca tego, co mamy wam do przekazania. A mieliśmy wam do przekazania, że 352JZ to jest turbo petarda. Zajebiście jeździ to auto, zajebiście podaje, zajebiście skręca, zajebiście wygląda, jest bardzo fotogeniczne. Naprawdę wszystko siedzi w tym samochodzie jak należy i mega się jaram, że ktoś z was może je wygrać za naprawdę niewielką kasę. A jeżeli jesteście ciekawi, o co chodzi, bo nie widzieliście tego jeszcze, to sprawdźcie sobie, moi kochani, film z zeszłego tygodnia, bo to właśnie tam informuję was, w jaki sposób za 39 zł każdy z was, niezależnie od tego, czy masz 15, 16, 18, 25, 40, 45 czy 55 lat, może stać się właścicielem samochodu za grubo ponad 300 tysięcy. Cieszy mnie to bardzo, sprawdzajcie, wygrywajcie, jeździcie i cieszcie się tak samo jak ja się cieszę. A? A? Kameruje się już?
Tak.
No tak się kameruje, to teraz powiedz coś mądrego.
No dawaj, Stasiu.
Pozdrawiasz panią od matematyki? Nie pozdrawiam.
Nie.
No, ja też pani od matematyki nie pozdrawiam, piona.
Tym oto sposobem, moi kochani, ja chciałem powiedzieć wam, że już kończymy ten backstage, z uwagi na to, że po prostu nagrania się kończą. To na lawecie, tamto za chwilę będzie na lawecie. Naprawdę nie wiem, ile trwał dla was ten film, bo to wszystko zależy od tego człowieka. Już on to będzie montował. W każdym razie myślę, że lekko parędziesiąt minut dobrej zabawy, a przede wszystkim najważniejsze w tym wszystkim jest to, że parędziesiąt minut pokazywania wam tego, jak nasze materiały powstają od zaplecza. I to jest bardzo istotne w tym wszystkim, ze względu na to, że wielu z was to po prostu interesuje. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Wbijajcie na mojego Instagrama w ogóle, u samej góry teraz nazwa się wam wyświetla, jeżeli was tam jeszcze nie ma, bo powinniście tam być zdecydowanie z uwagi na to, że tam takie treści po prostu wrzucam wcześniej. No i w sumie to tyle. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i pamiętajcie, że 352JZ, którego teraz widzicie na przebitkach, jest dla was do wygrania za 39 zł i mówię absolutnie poważnie, bierzcie udział, bo czas się tak naprawdę kończy. Dziękuję, pozdrawiam, szanuję i kłaniam się po same bile. Piona.